Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Ja nie jestem Ciacho, no na YouTube jestem Ciacho, ale tutaj nie jestem Ciacho, jak widzicie jestem player sześć dwa pięć, bo mam, jestem w M-Creatorze w Minecrafcie, bo zrobiłem dla was specjalnie modyfikację z okazji stu subskrypcji. To jest trzecia część specjału, ostatnia, więc jeszcze raz bardzo wam serdecznie dziękuję i jeszcze zagłosujcie, znaczy o głosowaniu dowiecie się za chwilę, teraz was zapraszam szybko do obejrzenia jednego filmu i za chwilę wracamy. Więc moje pytanie jest takie, czy chcecie zobaczyć, znaczy dostać do ściągnięcia taki oto program. Uruchamiamy go. Witaj w programie. Dzięki temu programowi twoje hasło do W P zostanie przypisane do I P komputera. Po wejściu na W P P zostanie zalogowany automatycznie. Wow, logowanie do W P jeszcze nie było nigdy takie proste. Użytkownik klikając Enter proszony jest o podanie loginu. Wpiszmy na przykład A A A. Potem hasła. Wpisujemy na, na przykład A A A. Po kliknięciu Enter wyskoczy błąd czterysta cztery. I potem kliknijmy, program się zamknie. Wtedy mówicie, że no coś nie zadziałało, a tutaj utworzył się plik A A A, w którym zapisane są login, hasło i data, w której zostało to właśnie y, wykonane. Więc taki program, jeżeli chcecie, to zagłosujcie w karcie tutaj w prawym górnym rogu tu. I jeżeli będzie dużo głosów, że tak, albo napiszę też w komentarzu, to wtedy w następnym odcinku będziecie mieli to do ściągnięcia. A teraz zapraszam już na dalszą część filmu. Ok, witam po filmie, no i już wszystko wiecie, więc głosujcie w, w prawym górnym rogu tej ankiecie. A teraz już przechodzimy do y, dalszej części filmu. W ogóle wie, wiedzieliście, że, że to ma taką samą wytrzymałość jak y, ten y, Bedrock? Nie wiem, czy wiedzieliście. I Portal Dentu też. Zrobiłem modyfikację Ciastko Mod. Możecie ją z opisu pobrać. I dodaje ona, no jak widzicie, macie normalne ciastko, nie zawsze go można zjeść, niestety teraz nie można tego ciastka zjeść. I zrobiłem dla was ciastko w kształcie ciacho i ty. Tak, można je zjeść. osiem w staku jest. No i teraz szybko nie będę pokazywał wszystkich, tylko szybko przelecę po ciastkach. Jest takie coś również jak paczka ciastek.
Paczka ciastek działa tak, że z paczki jednej ciastek wychodzi dziewięć ciastek, a z dziewięciu ciastek wchodzi po y, stack sześćdziesiąt cztery, wychodzi paczka ciastek, więc możecie sobie tak dużo ciastek, y, to jest chyba nawet dziesięć staków prawie, jak ktoś chce, to niech obliczy, napisze w komentarzu. Możecie w jednym slocie, tutaj w jednym slocie przechowy-, przechowywać. No i dobra, teraz szybko pokażę, jakie są te rodzaje ciastek dodające. A, nie, nie stąd wziąłem. Jakie są te rodzaje ciastek, które modyfikacje dodaję? Jest ich chyba piętnaście, nie, trzynaście, jakoś tak. Ciastko bezglutenowe, ciastko łatwostrawne, ciastko z dziurką, wszystko robię samemu i pomysły też, ciastko z drzemem, biszkopt, typ ptyś, ciastko czekoladowe, piernik, herbatnik, spalo-, spalone ciastko, ciekawe jak to. I każde ciastko ma swo-, i swoją teksturę i każde, niektóre się je dłużej, niektóre się je krócej, niektóre dają więcej tutaj jedzenia, tutaj, a niektóre dają mniej jedzenia. Dobrze, e, kontynuując tutaj Oreo, znak towarowy, bonitki, tutaj znak towarowy nie chciał wejść i ciastko z kremem. Tak to się prezentuje, mam nadzieję, że modyfikacja się Wam podoba, możecie ją z opisu ściągnąć. Ja słuchajcie, naprawdę dzisiaj naprawdę nie mam czasu, dlatego wczoraj też nie miałem czasu i teraz w ogóle przez to całe zamieszanie nie, nie będę miał czasu. Kolejny film za trzy cztery dni. Nie miałem czasu nagrać i też nie będę miał czasu tego nagrać, więc mam nadzieję, że Wam się spodobało tą modyfikację. A, jeszcze tutaj na Game Modzie dodaję to. <clears throat> Było pytanie, e, czy jest, czy można skraftować ciastka, bo słuchajcie, tyle craftingów, nie wiedziałbym jakie jest nawet tak dużo, więc tego nie ma craftingów, ale jest ciastka i tutaj są te wszystkie ciastka. Tak to słuchajcie, prezentuję i mam nadzieję, że modyfikacja Wam się spodoba, możecie sobie ją ściągnąć, a ja Wam dziękuję za oglądanie <clears throat> i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Teraz jeszcze macie y, kawałek filmu, jak, w jaki ja sposób robiłem ten, y, te, ten, tą modyfikację. Y, jakie tą modyfikację robiłem, możecie sobie zobaczyć. Y, Tak, jesteśmy po filmie, więc ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie. To było na tyle. Dzięki jeszcze raz za sto subskrypcji i do usłyszenia w kolejnym filmie za trzy cztery dni. Cześć!